To jak Elden Ring, ale to build, który zniszczy grę w pół. Zacząłem od długiej jazdy windą, do tego otworzenia drzwi. No dobrze, wybrałem się po wierzchowca. Wpierw jednak rozprawiłem się z kilkoma zbrojnymi i zebrałem miecz, który to pilnowali. Wraz z ogierem podróż będzie znacznie przyjemniejsza. Podniosłem pierwszy kamień kowalski. Przedarłem się za most, aby podnieść broń na krwawienie, stąd już blisko do pierwszego ulepszenia butelki, jak i złotego nasionka, aby zebrać kilka dusz, ale co ważniejsze, żeby przeciwnik mi więcej nie przeszkadzał, rozprawiłem się z olbrzymem, po czym powróciłem do zbierania ulepszeń. Wszakże sporo ulepszeń po tej części mapy na mnie czeka. Mało tego, zeskoczyłem na sam dół w intencji dostania się do twierdzy. Dołączyłem do bitwy na trzeciego, po drodze powaliłem kilku wrogów, chociaż najbardziej tak zależało mi na zdobyciu fragmentu medalionu. Potem powróciłem do zbierania kolejnych ulepszeń, tym razem w trzecim kościele, a zaraz za nim znajduje się portal, z którego skorzystałem. Swoją drogą, jeśli podobają wam się moje materiały i chcielibyście mnie wesprzeć, aby odcinek lepiej się pozycjonował, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili polubienie. Piękne, a zarazem wielkie dzięki. Po drugiej stronie podniosłem nasionko, dostałem się w okolicy kolejnej twierdzy. Przede wszystkim za pomocą broni z krwawieniem rozprawiłem się ze smokiem dla masy dusz. Wybrałem się do środka twierdzy, ponieważ tam odnajdziemy drugi potrzebny mi fragment medalionu. Aktualnie skupiłem się na pozyskaniu ulepszeń do broni. Niedaleko zniszczonego smoka odnajdziemy kilka. Jadąc dalej, natniemy się na kościół i ulepszenie butelki. Powróciłem do trzeciego kościoła i bardzo krężną trasą dostałem się do Aleksandra, któremu początkowo pomogłem, ale szybko przerodziło się to w bój. Bądź co bądź, potrzebuję go amuletu. Zjechałem do podziemi z pułapką, wyeliminowałem szczury, żeby mi nie przeszkadzały. Otwierając skrzynię, wpadłem w pułapkę, ale to dobrze, ponieważ w środku odnajdziemy sporo kamieni pięć, które na pewno mi się przydadzą. Kiedy opuściłem kopalnię, mogłem skierować się na dalsze zbieranie przedmiotów. Przy okazji zakupiłem sobie nowy pancerz, wybrałem się do twierdzy, gdzie jest organizowany festiwal. Wybrałem bardzo krężną trasę, ale to dobrze, ponieważ po drodze znajdziemy złotego chrząszcza, za którego otrzymamy potrzebny mi dzisiaj popiół wojny. Obecnie czekać na mnie będzie przekradnięcie się przez całą lokację, aby na jednym dachu zdobyć flamberg. Przyszłościowo odblokowałem ognisko, a zarazem wyposażyłem nową broń. Wybrałem się drogą jak do zamku Godrika, aczkolwiek trasa ta była taka, aby ominąć to miejsce. Tym samym zebrałem kolejne ulepszenie. Na terenach bagiennych odnalazłem sporo kamieni trzy, jak i dwa. Czasami przedzierałem się przez nieprzyjemne momenty i spokojnie, musiałem zjechać na dół. To jest akurat najgorsze. Za to potem mogłem kolekcjonować kolejne łzy. Jeszcze był kościół z szaleńczym płomieniem, tego akurat nie lubię. Niemniej, czas wybrać się do wielkiej windy. Na nowych terenach, jeśli mogłem, to zbierałem nasionka, a należy przyznać, że nie mało ich tutaj znajdziemy. Zjechałem do kopalni, zniszczyłem iluzoryczną ścianę, plus podniosłem dzwonek kulisty górnika, który następnie przekazałem. Raczej nie muszę wspominać o poszukiwaniu kolejnych złotych nasionek, a do tego łez. Zbierzmy po prostu je wszystkie.
Po przedarciu się przez most podniosłem pierwszy cud, cofnąłem się do drabiny, pojechałem na bój z bestią, ale zrezygnowałem z niego, po prostu opuściłem arenę. Kolejne nasionko przyjmę z chęcią, acz istotniejsze jest dostanie się do wulkanicznego dworu, gdzie odnajdziemy potrzebne mi ulepszenie. Na pierwszy ogień kamienie kowalskie, omijanie wrogów, otwieranie skrótu. Po chwili zbierałem kolejne potrzebne mi ulepszenia. Jest to dobry moment, aby ulepszyć butelki na maksa, czy to łzami, a może nasionkami. Użyłem popiołu na Flambergu, przy czym ulepszyłem broń tak bardzo, jak tylko mogłem. Czas na trudne wyzwanie, gdyż udałem się w bój z apostołem. Jednak tyle razy z nim walczyłem, że kolega kapkę już się denerwuje. W każdym razie użyłem ognia, potem szybko ataku, by zadawać chore obrażenia. Co więcej, nakłada to ogień na miecz, tym samym kolejne nasze ataki będą zadawać większe obrażenia. Spokojną, a zarazem cierpliwą walką pozbyłem się szlachcica boskiej skóry. Nadszedł czas udać się w dalszą podróż. Na samym końcu drogi odnajdziemy kolejny potrzebny amulet. Pod zwiększenie obrażeń odkryta. Zebrałem pierwszą łzę. Jeśli chciałem zdobyć drugą, to musiałem zmierzyć się z drzewem. Jednak ogień działa tutaj skutecznie. Naprawdę, nie spodziewałem się, że aż tak. Połączyłem zdobyte łzy, tworząc wyśmienitą butelkę. Wybrałem się do kolejnej fortecy. Atakując z góry, zniszczyłem denerwujący pojazd. Chociaż ogniu daj mi siłę, jest tutaj bardziej potrzebny. Pora zapamiętać inkantację, do tego wybrać się po ostatnie ulepszenie. Tym razem podróż była naprawdę długa, ale za to mogłem podziwiać widoczki. Po dostaniu się do kolejnej twierdzy, na górze musimy dostać się na mur i stąd podniosłem ostatni potrzebny mi amulet. Skoro mam już wszystko, czego potrzebowałem, to jest miejsce, gdzie zacznie się zabawa. Jednym słowem, bossy. Powoli już zaczynam tryhardować w tym Elden Ringu, bo jak kiedyś mi się nie podobało nakładanie tylu stanów, to tak z każdym odcinkiem moja granica coraz bardziej się powiększa. Początkowo korzystałem tylko z wyśmienitej butelki, potem dodałem pierwszą odnalezioną inkantację, a teraz jeszcze doszło ogniu daj mi siłę. Nie zdziwię się, jak za jakiś czas będzie tego coraz więcej. Czas pokaże. Jeżeli chodzi o ten build, bardzo przyjemny do gry. Połączenie ataku z użyciem ognia i szybkiego machnięcia mieczem robi zniszczenie. Warto wspomnieć, że dość szybko udaje mi się wyprowadzić przeciwnika z równowagi.
co gwarantuje mi uderzenie krytyczne. Jak jeszcze dodamy do tego fakt, że posiadam Flamberga, który zadaje zwiększone obrażenia krytyczne, jak i amulet, obrażenia są po prostu ogromne. Chociaż jak dla mnie najbardziej tak jest satysfakcjonujący ogień, który nie zjada za dużo many. Jednym minusem jest to, że za bardzo chciałem tego nadużywać i niekiedy zamiast atakować normalnie, musiałem robić tę kombinację, wskutek czego traciłem niepotrzebnie życie. Mimo to przy walkach z niektórymi bossami, wykonując ataki z kombinacją, będę unikał ataków wroga, ale do nich jeszcze dojdziemy. Teraz to pokonajmy smoka. Dostałem się do mojej wioski, odnalazłem osobę, która się skryła i otrzymałem od niej kawałek medalionu. Myślę, że jest to dobry czas, aby skupić się na głównych bossach. Przyjemnie się wraca do pierwszej lokacji, idziesz niczym przecinak, tniesz każdego na swojej drodze i nim się zorientujesz, jest to już koniec przyjemności i trzeba się mierzyć z bossem, który musiał mi wszystko zepsuć i musiał zmieścić swój atak. Niedobrze, co i tak za wiele mu nie dało. Z kolei Margit nie miał ze mną dużo lepiej. Wpakowałem mu ogromne obrażenia, potem on musiał się przede mną wycofywać. Koniec końców walka skończyła się błyskawicznie. Na zamku pozbyłem się złodzieja dusz i jak to w tym momencie? Zabrałem się za przedzieranie przez twierdzę. Pamiętam, jak pierwszy raz grałem w Eldena, to ci rycerze byli takim małym wyzwaniem. Aktualnie tego wyzwania nie ma, jak jeszcze dodamy przygotowaną postać, to wchodzimy spamem ataków i bitwa się kończy. W przypadku Godrika oczekiwałem na jego atak, a potem gdy miał lukę między kolejnym atakiem, zadałem mu chorą liczbę obrażeń. Przechodząc do drugiej fazy, w której nie zdążył skończyć swojego ataku ze smoka, był to już jego koniec. Dostałem się do akademii, w której zostałem przywitany w iście przyjaznej atmosferze. Spodziewałem się, że walka z wilkiem będzie szybka, ale będąc szczery, nie sądziłem, że aż tak szybka. Rycerz ze swoim parowaniem ataków był bardzo nieprzyjemny, ale gdy przebiłem mu gardę, sytuacja skończyła się dla niego nieciekawie. Przechodząc do Renali, pierwsza faza jest trywialna. Niszczymy osoby z aurą, kiedy Renala spadnie, atakujemy, atakujemy, jeszcze raz atakujemy, aż w końcu nie spadnie jej życie do zera. W drugiej fazie skracałem dystans, po czym nie przejmowałem się niczym innym i wykonywałem atak za atakiem. Potem nasza koleżanka odskakiwała, a ja znowu skracałem dystans i powtarzamy cały wzór. Także to było bardzo miłe i przyjemne spotkanie. Wykorzystałem wcześniej odblokowane ognisko w celu dostania się na festiwal. Zmierzmy się z żywą legendą. Najtrudniejsze jest dostanie się do generała, a potem to już z górki. Gdyby tylko odjąć chwilę, gdzie walczyłem zbyt agresywnie, byłoby idealnie. No dobrze, pod koniec mniej wahania i by się nagle okazało, że nie dałbym mu szans, aby wszedł nawet w drugą fazę. A tak, zabrakło mi sekundy, aby zakończyć bój. Po ominięciu niebezpiecznego wybuchu bez zbędnych ceregieli wskoczyłem na wierzchowca i zadałem ostateczny cios. W drodze do stolicy musiałem mierzyć się ze strażnikiem drzewa. Przyjemna walka, wszak często wpadał stagger. W samej stolicy odnalazłem smoka, dzięki któremu dostałem się na najwyższe mury. Stąd prosto do najtrudniejszego bossa dla tego buildu. Nie mogłem wykorzystać połączenia ognia wraz z uderzeniem z miecza, bo boss cały czas do mnie doskakiwał, zadawał mi głupie obrażenia i przerywał moją sekwencję. Pewnie gdybym nie był aż tak bardzo uparty na to połączenie, to walka byłaby po stokroć przyjemniejsza.
No ale dobrze. Kierując się do Morgota, pokonałem asasyna, który zawsze mnie uderza podczas przygotowań przed walką. W sprawie samego bossa, pora na powtórkę z rozrywki. Zadawanie ogromnych obrażeń, szybkie przejście do kolejnej fazy, odskoczenie przed jego niebezpiecznym wybuchem, by po chwili powrócić do dalszej dominacji na polu bitwy. Po zniszczeniu Morgota wybrałem się windą prosto do zakazanej krainy. Najbardziej stąd będzie mnie interesowało pokonanie weterana. Zacznijmy od zebrania łez, co więcej kolejnych ulepszeń. Jeśli N P C chcą stoczyć ze mną bój, to pokażmy im siłę ognia. Za bardzo sobie z tym nie radzą. Po uzyskaniu drugiego fragmentu medalionu pojechałem windą na dół. Doszło do kolejnego starcia z N P C. Tak jak wspomniałem, połączenie ognia działa na nich mega skutecznie. W każdym razie, na tych ziemiach interesują mnie kamienie. Część z nich znajdziemy na powierzchni, pozostałe będzie trzeba odszukać w kopalni. Za to potem będę mógł ulepszyć broń na maksa. A skoro to już wszystko, wybrałem się na giganta, który jest mało przyjemny dla tego buildu. Nie żeby był jakimś problemem, albo żeby miał po prostu problemy, żeby go pokonać. W skrócie, po prostu zadawałem mu niskie obrażenia. Mimo wszystko, podczas tej walki nauczyłem się jednej ciekawej rzeczy. Uderzając w jedną nogę, zadaję mu większe obrażenia, niżeli w drugą. Skoro mowa o tym, to w drugiej fazie moje obrażenia były znacznie mniejsze. Zużyłem nawet wszystkie miksturki many. On wciąż trzymał się na nogach. Pozostaje mi tradycyjne rozwiązanie. Dla zainteresowanych walka ta zajęła mi około czterech minut. Pora popełnić pierwszy grzech. Na nowych terenach od razu przeszedłem do duetu boskiej skóry. Walka z nimi na tym etapie okazała się dosyć przyjemna. Przede wszystkim należało ich rozdzielić i kiedy dorwałem osamotnionego delikwenta, spamowałem go atakami, co wyprowadzało go z równowagi i bitwa dobiegała końca. No dobrze, czasami na początku tarczki musiałem zrobić unik, ale raczej o tym nie muszę wspominać. Dla bezpieczeństwa, jak i przyjemniejszej gry, pozbyłem się strażnika, ale jak się to później okaże, nie było to konieczne. Masa przygotowań, dorzućmy atak od pleców i sekwencję. W taki sposób niszczy się Gideona i pora na bossa. I właśnie jemu robiłem uniki, wykorzystując swoje ataki. Zresztą sami zobaczcie.
Ostatnia walka to wisienka na torcie. O Radagonie za wiele nie powiem. Dość typowo, jeśli mogłem, to atakowałem, jeśli on atakował, to unikałem. Czasami unikałem jego ataków swoimi atakami. Finalnie pozostała mi eldeńska bestia. Z nią bez większego kombinowania zadawałem jak największe obrażenia. Zależnie od wybranych przez nią ataków, różnie ją omijałem. Czy to normalnie, a może za pomocą wierzchowca. Kluczowe jest to, że wyprowadziłem bestię z równowagi. Zadałem ogromne obrażenia, po czym zamknąłem temat raz na zawsze. No dobrze, do kolejnego podejścia. A my jeszcze się spotkamy.